Witam was serdecznie, kochani widzowie, z tej strony Dawid Jasper. Zapraszam was na mojego live'a na Twitchu. Dostałem bana na YouTubie przez głupiego debila, który pokazał y, pornografię na YouTubie, a ten, ja tą włączyłem live'a, y, usunąłem ten y, filmik, usunąłem tą transmisję, weszłem ponownie na live'a i dostałem bana. Napisałem na kanale YouTube Dawid Kamil Patryk, król polskiego YouTube'a, dostałem bana. Napisałem do YouTube, żeby mi odbanowali kanał, bo nic złego nie zrobiłem. Wysłałem też im nagranie, że, że, żeby mi odbanowali kanał na YouTubie. Do jutra może kanał będzie odbanowany i do jutra po południu. Będzie jutro kanał odbanowany do jutra do popołudniu, widzowie. I kochani widzowie, kochani widzowie, zapraszam was na live'a na Twitch, na kanale Twitch. Już wam mówię, kanał Twitch, widzowie. Dawid Kamil, Dawid Kamil Patryk dwadzieścia dwa na Twitch. Powtarzam, Dawid Kamil Patryk dwadzieścia dwa. Zapraszam was na live'a na Twitch, który zaraz będzie na kanale Twitch Dawid Kamil Patryk dwadzieścia dwa. Na tym kanale Twitch robimy live'a. Powtarzam, Dawid Kamil Patryk dwadzieścia dwa na Twitch. Na Twitch, widzowie, na Twitchu. Więc zapraszam na live'a i zaraz widzimy się na live, jak wszystkich powiadomię. Widzimy się na live'a zaraz, jak wszystkich powiadomię na Discordzie i na Instagramie i na TikToku. Trzymajcie się, pozdrawiam! Bungee! Bu, bu, bu!